Hejka w kolejnym vlogu. Ja właśnie zamknęłam się w busie, bo pada deszcz i obok są jakieś prace budowlane. No i tak, ja właśnie ogarniam Armagedon, który się tutaj zrobił, bo braliśmy rzeczy do siostry Dominika na bieżąco. Dominik właśnie montuje dla Was vloga z poprzednich dni, więc zobaczymy, co to będzie. I tak, ruszamy za 2 godzinki, czyli jakoś o 12 i naszym celem jest znaleźć do wieczora jakieś bezpieczne miejsce we Francji do spania. Wiadomo, jak tam jest niebezpiecznie, więc zobaczymy. I tak, trzymajcie kciuki i do zobaczenia w kolejnych.
Wyjeżdżamy właśnie do Francji, Żaneta szykuje nam kanapeczki do jedzenia, a pogoda dzisiaj całkowicie przeciwna do tego, co mieliśmy ostatnio. Ostatnio słońce, parno, duszno, a dzisiaj full deszcz. Tak więc co, nam to nie przeszkadza, będziemy sobie spokojnie jechali dalej i zobaczymy, ile nam w tej Francji zejdzie na trasie. Możemy sobie tutaj stać.
Powiesz coś do kamery?
Jesteśmy we Francji, pierwsza nocka. Pierwszy raz w ogóle jesteśmy we Francji autem jakkolwiek.
No, wjechaliśmy w taką mieścinkę bardzo ładną. Stanęliśmy sobie na polanie i chyba tutaj spędzimy pierwszą noc.
Tak, rozbijamy zaraz sobie stoliczek, krzesełka, wyciągamy część rzeczy, robimy sobie, smażymy kolację i chillujemy.
Odpoczywamy, jakiś frisbee i idziemy spać, żeby jutro sobie...
Jeszcze jakiś film sobie obejrzymy wieczorem i idziemy lulu, żeby jutro być gotowi i silni na traskę, bo jutro pokonujemy, no myślę, z połowę Francji na spokojnie.
Tak. Tak, dłużej. Na pewno dłużej.
Będzie fajnie. Ogólnie mieliśmy przed chwilą bardzo dziwną sytuację. Byliśmy na fajnej miejscówce, taki parking jakby piaszczysto-kamienny, dookoła takie pola właśnie, nagraliśmy kilka shotów z drona i robimy sobie już kolacyjkę, zaczynamy jeść i podchodzi do nas bardzo dziwny gość. Wypytuje o wszystko, jest mega uprzejmy i w ogóle i miły, otwarty. No i już życzy nam, wiecie, dobranoc i w ogóle idzie sobie, po czym po minucie wraca się do nas Z tekstem: zapomniałem, że mój przyjaciel zgubił tutaj pieniądze i nie wiem, czy wy ich nie wzięliście. I wtedy wiedzieliśmy już, że totalnie jest to po prostu jakaś lewizna. No i w tym momencie po prostu z gościem się pożegnaliśmy, spakowaliśmy rzeczy po prostu w bus, jak on odszedł, i chcieliśmy pojechać po prostu gdzieś dalej. Szedł akurat <clears throat> taki pan jakby jak myśliwy z takim młodym gdzieś z 6-7 lat chłopakiem ze strzelbą. No i mówimy, jakiś myśliwy, zapytamy go, czy może zna jakieś miejsce, bo troszeczkę baliśmy się jednak powrotu tego gościa w nocy, żeby nie mieć jakichś tam nieprzyjemności później. No i pytamy pana i okazało się, że niestety pan po angielsku nie mówi, no ale udało się tą naszą barierę francuskiego przełamać translatorem Google'a. Tak więc wszystko poszło spoko i pan powiedział, że on zna takie miejsce, taki parking dla kamperów, dla takich busów właśnie. Powiedział, że to jedynie będzie kosztować 5 euro, ale mówimy spoko, wolimy zapłacić 5 euro i mieć spokój dzisiejszej nocy, bo już jest wieczór. I kazał nam po prostu jechać za sobą. No i jechaliśmy za tym panem 30 na godzinę, całą trasę, żeby was nie skłamać. 30 na godzinę, całe miasto żeśmy przejechali, takie miasteczko tutaj. Po czym pan doprowadził nas do takiej miejscówki właśnie. I miejsce bardzo fajne, spokojne, co się jeszcze okazało. Ten pan poszedł w ogóle porozmawiać do tej recepcji, gdzie tutaj się płaci te 5 euro. I przychodzi do nas po tam 2-3 minutach i mówi, że jeżeli nie będziemy korzystać z prądu i wody, to możemy tutaj stać za darmo. Tak więc no my w ogóle ucieszeni, bardzo panu podziękowaliśmy. Te nasze zwroty po francusku merci, merci, oczywiście zostały w tym momencie użyte. I bardzo fajne miejsce. Tutaj są jeszcze dwa inne kampery. I jedna pani z takim panem starsi właśnie z jednego z kamperów podeszli do nas, popytali o wszystko, zobaczyli w środku busa, troszeczkę przerazili się ilością rzeczy, ale tłumaczyliśmy im, że przeprowadzamy się do Portugalii na stałe i musieliśmy trochę tych rzeczy ze sobą wziąć. Państwo mają w ogóle bardzo fajnego psa, który się... Jak on się, Rzędka, nazywa?
Mogli.
Mogli. I pies po prostu ma totalne ADHD, ale jest mega pocieszny. My bardzo lubimy tego typu psy, tak więc bardzo fajnie. Fajnie, że po takich dziwnych gościach i dziwnych sytuacjach trafia się na jakąś garstkę miłych ludzi. No i co, teraz już Rzędka się kąpie. Ja siedzę, kończę sobie zaraz kolacyjkę.
Obejrzymy jakiś film i kładziemy się spać, bo trochę jesteśmy już po dzisiaj zmęczeni. Pogoda nas lekko dobiła. Tak więc co? Kolejna dawka przygód, miejmy nadzieję, jutro. Miejmy nadzieję, mniej będzie takich dziwnych sytuacji, bo pierwszy dzień już nas trochę negatywnie zaskoczył, ale jesteśmy na to wszystko gotowi. Myślę, że to była pierwsza i ostatnia taka sytuacja, później już będzie tylko fajniej. Tak więc co? Do jutra. No to co? Pierwsza noc za nami. Jak się spało?
Dobrze, materacyk jest jak najbardziej okej. Nie było aż tak duszno w nocy, bo temperatura była w miarę niska. Na szczęście.
Chłodno było w nocy, jakoś tak aż dziwnie.
No, ale na plus, bo gdyby były takie wysokie temperatury jak ostatnio, to nie wytrzymalibyśmy tutaj całej nocy bez wentylacji.
O, mogłaby być duchota w środku.
Tak, a co? Najgorzej było wieczorem, żeby to zorganizować wszystko. Wiadomo, mamy tyle rzeczy, że ciężko się w ogóle poruszyć, ale daliśmy radę.
No i co się okazało? Kąpiel jednak nie była aż tak łatwa, jak nam się <laughs> wydawało, że będzie. No nie obyło się trochę bez chlapania dookoła i...
No, tak. Na początku wszystko wydawało się na tych poprzednich filmikach takie super proste, <laughs> ładne, a no wyszło jak wyszło.
<laughs> Ale finalnie co? Wykąpać się wykąpaliśmy, główka umyta, wszystko umyte.
No, włoski umyte.
Pewnie, więc da się, da się. No nie było wygody jak w domu, ale nie na to się pisaliśmy.
No, nie ma co. Tak, dokładnie.
<laughs> Tak więc spoko.
Zresztą, gdybyśmy właśnie potrzebowali, szczególnie ja tam, bardziej komfortowych warunków do mycia, no to mamy prysznice płatne na parkingu, więc tam co drugi dzień można skorzystać.
Pewnie. No, my już jesteśmy właśnie po śniadanku. Zjedliśmy, ja sobie zrobiłem pancake'i, Żaneta jakieś płatki właśnie z owocami, orzechami. Kawkę już wypiła, więc możemy zaczynać dzień.
Mhm.
Zaraz będziemy właśnie myć naczynia, to wszystko, napełnimy baniaczki z wodą i będziemy, myślę, za jakąś godzinę sobie powolutku ruszać.
Tak.
Nie spieszy nam się, więc spoko. Pierwsze zdarzenie z Francją pozytywne, choć trzeba zauważyć, że Francuzi bardzo rzadko mówią po angielsku. Jednak kilka osób już tutaj do nas coś zagadało na tym postoju.
No, bardzo, bardzo. Może w mieście więcej osób, ale tutaj na tych wioskach to ciężko bardzo się porozumieć, ale dajemy radę.
Tak. No, ale wszyscy po francusku, mimo że mówimy, że no, nie znamy francuskiego, angielski ewentualnie coś, to oni dalej twardo po francusku, więc jeżeli będziecie we Francji, to nastawcie się, że jednak tak czy siak będziecie ten francuski słyszeć.
No.
No my oczywiście na koniec bon appetit, jak było, to oczywiście <laughs> odpowiadaliśmy merci, merci i było super.
Merci beaucoup. No.
Ale fajnie. Co do wczorajszej akcji, No to sytuacja bardzo dziwna, tak więc jeżeli wy będziecie wybierać się na takie podróże, to pamiętajcie, żeby jednak dobierać miejsce ostrożnie, no i przede wszystkim uważać na obcych, ponieważ
Nawet jak się wydaje bezpiecznie, to jak tylko ktoś zagada, czy będzie podejrzany, to lepiej tam nie zostawać. Nie wiadomo, czy czegoś nie wymyśli.
tak, jeżeli ktoś jest zbyt miły, aż tak nad wyraz, to miejcie z tyłu głowy, że może to nie być bezinteresowne. Uważajcie na siebie, bo to najważniejsze, żebyśmy i my cali i zdrowi dotarli do Portugalii.
No, niepotrzebne nam jakieś tam atrakcje.
Żaneta już bojowo nastawiona. Słuchajcie, Żanetka tutaj mówi, ty się przy mnie nie bój. Nóż w ręce mówi, jak coś, to ja go przywitam tutaj, nie bój się. <laughs>
No, nie ma co. Nie ma co.
To co, zbieramy się za chwilkę i myślę godzinka wyjazd.
Zbieramy się.
Wrzucimy jakąś relację z podróży. Trzymajcie się, oglądajcie. Co jest? Okej, w tym momencie jesteśmy w stacji dowodzenia Trafika, czyli w miejscu, gdzie montujemy dla was jakieś właśnie vlogi, wideo. I co? Dzisiaj cały dzień praktycznie spędziliśmy w trasie z uwagi na pogodę, która była naprawdę beznadziejna. Dzisiaj od śniadania cały czas nam padało, było zimno, 15 stopni, my w bluzach cały czas. No nie tak wyobrażaliśmy sobie Francję. Mimo to omijamy sobie gdzieś tam te autostrady, jeździmy tutaj takimi trasami bardziej bocznymi, jakimiś eskami, coś w tym stylu, żeby też trochę tej Francji zobaczyć, ponieważ naprawdę jest to kraj ciekawy, mimo że nikt totalnie nie rozmawia teraz, im głębiej, tym gorzej. Nikt nie rozmawia po angielsku, naprawdę jest problem. My obecnie jesteśmy w samym centrum Francji, tak po linii prostej pod Paryżem. Jest to miejscowość Les Aronderies. Mam nadzieję, że wypowiedziane dobrze. Mieścinka taka malutka, była pizzeria, sprawdziliśmy, bardzo dobra. I co? Gadaliśmy dzisiaj z naszym przyjacielem z Hiszpanii, z Noelem, i prawdopodobnie przedłużymy naszą trasę gdzieś o tydzień, ponieważ zajedziemy do niego do Walencji, spędzimy sobie z nim kilka dni, ponieważ dawno się z nim nie widzieliśmy, a naprawdę zaproponował, że zrobimy sobie fajnego roadtripa tam po okolicach Walencji, pokaże nam kilka fajnych spotów, no i spędzimy razem trochę czasu. To jest dla nas mega spoko. Plan jest taki, że pojedziemy sobie jutro, pojutrze do Bordeux, później z Bordeux zahaczymy San Sebastian w Hiszpanii i wtedy na spokojnie za kilka dni dojedziemy sobie do Walencji, do Noela. Tam spędzimy kilka dni i już wtedy z Walencji pojedziemy prosto do Portugalii. Więc taki jest plan. Jak wyjdzie, zobaczymy. Mamy nadzieję, że będzie mega spoko. My teraz co? Montujemy odcinek, myjemy się i kładziemy się do spania, żeby na jutro być wypoczętym na traskę. Tak więc co? Do zobaczenia w kolejnym. Do zobaczenia w kolejnym.